Witam. Dzisiaj robimy test jedzenia 3. Oczywiście dzisiaj będziemy nagrywać z panią psioną Hermioną. Tak. Znowu będzie widywana w naszych filmach. Dzisiaj zaczniemy od Papita Milky. Ogólnie taki. Więc dać taki mały batonik. W porównaniu do mojej to nie jest taki. Taki. No. Czekolada, cukier, dużo rzeczy.
Jednym dodam 5,54 wina, dobra?
Nawet dobry. Kolejny bruschetta chips. Pizza flavor.
No, siedzimy tu na spotkaniu i
Widać, że nie są aż takie. Dużo smaków.
No.
Bardzo dobra.
I co, ją trzeba jakoś wystawić do świata?
Jak na 4 zł to trochę dużo.
No dobra, ty to wysłałeś Piotrkowi Kordoniowi.
Chrupiące.
Mhm, okej.
Dobra.
Nie, no to Piotrek to ma.
Papita oceniam 6 na 10, te 10 na 10. Polecam.
Mhm.
To by było na tyle.
No dobra, to podaj.
Żegnajcie. Pa.